Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Poprosiłem Państwa o udział dzisiaj w konferencji, o współtworzenie jej, ponieważ od dnia wczorajszego, 31 stycznia, zostałem wyznaczony przez premiera, prezesa Rady Ministrów jako osoba pełniąca funkcję burmistrza miasta Duszniki-Zdrój. Pan Jung taką funkcję pełnił dotychczas, za co mu bardzo dziękujemy. W tym momencie nowy prezes Rady Ministrów podjął decyzję, żebym tę funkcję pełnił ja do czasu wyborów burmistrza, które dokonają duszniczanie już za 2 miesiące. Chodzi o to, że ponieważ zadeklarowałem taki start w wyborach już jakiś czas temu, pan premier na wniosek wojewody doszedł do wniosku, że należy dać mi szansę, żebym się zapoznał z urzędem, z miastem, z jego problemami. Przygotował dobrą ofertę dla mieszkańców, no i zaproponował wybór siebie do tej funkcji. Budżet jest przyjęty już i on nas też w pewnym stopniu determinuje. Uwzględniał potrzeby miasta, mi się wydaje, w takim względzie, jak to w tym momencie jest potrzebne rzeczywiście. Będzie realizowany. Został przygotowany przez mojego poprzednika, więc oczywiście nie wszystkie moje pomysły są w nim uwzględnione. Myślę, że dojdziemy do porozumienia też z radnymi w czasie trwającej i chyba już najbliższej też kadencji, żeby w razie potrzeby ten plan budżetowy zmieniać. Przez 2 miesiące przede wszystkim będę chciał zrobić przegląd miasta, urzędu, zapoznać się ze stanem finansów miasta, z poziomem realizacji inwestycji, dokonać takiego też przeglądu wszystkich jednostek podległych miastu, odwiedzić te jednostki, porozmawiać z ich kierownikami, poznać ich potrzeby, ich bolączki. Oczywiście w miarę też możliwości odwiedzić jak największą ilość mieszkańców i z nimi porozmawiać.
Czyli mówimy tutaj o audytach takich wewnętrznych.
Tak, w wewnętrznych audytach wiem, że takie audyty już były przez poprzednie miesiące, przez różne służby w Dusznikach prowadzone, więc z tego, co ja już się mogłem zapoznać w tym krótkim czasie, ale w tym momencie miasto jest raczej w dobrych rękach. Tu chciałem podziękować przede wszystkim dotychczasowej czy aktualnej pani sekretarz i pani skarbnik, ponieważ burmistrzów w Dusznikach w ostatnich miesiącach było wielu, a na ramiona tych pań spadł obowiązek prowadzenia miasta i wiem, że jest ono prowadzone wzorowo, za co im bardzo dziękuję.
Jako prezes stowarzyszenia akcentował pan pewne niedomagania <clears throat> Dusznik-Zdroju. Rozumiem, że te 2 miesiące to będzie jakieś szukanie potwierdzenia?
Myślę, że nie. Tutaj rzeczywiście, kiedy jeszcze byłem prezesem Stowarzyszenia Libra, bo w tym momencie pełniąc funkcję burmistrza już takiej funkcji nie mogę sprawować, ale faktycznie myśmy wówczas te wszystkie problemy diagnozowali, wskazywali. Na ich temat też prowadziliśmy kampanię referendalną 4 lata temu i wydaje mi się, że te problemy są znane tak naprawdę. One się bardzo nie zmieniły, dalej te problemy są do rozwiązania i to sobie stawiam jako cel podstawowy.
Co pan uważa za największą bolączkę Dusznik w tym momencie?
Bolączką Dusznik, znaczy ciężko może jedną wskazać tak naprawdę bolączkę, bo tego jest dość dużo. Na pewno Duszniki potrzebują teraz stabilizacji, potrzebują spokoju. Ja do tego podchodzę w ten sposób, że jeżeli jako Duszniki, jako nasze miasto uzdrowiskowe, turystyczne, chcemy być miastem atrakcyjnym dla naszych gości, no to musimy być przede wszystkim dobrze się musimy czuć we własnym mieście. Więc taką najważniejszą według mnie zasadą, czy takim celem to jest stworzenie odpowiednich warunków życia dla mieszkańców. Żeby oni się czuli dobrze i żeby mogli gościć właściwie turystów i kuracjuszy. A poziom życia to jest właśnie czysta woda, czyste powietrze, to jest kwestia właściwego odprowadzania ścieków, to jest kwestia infrastruktury wodno-kanalizacyjnej, czystości miasta w ogóle, niestety również kwestia rewitalizacji pewnych obiektów, które musimy doprowadzić do końca. Jest tego dość dużo. Dzisiaj miałem spotkanie z pracownikami całego Urzędu Miasta i tak jak zadeklarowałem to w czasie tego spotkania, tak również mogę to powiedzieć w tym momencie dla Państwa. Żadnych zmian personalnych, żadnych zmian kadrowych w urzędzie nie przewiduję zarówno przed, jak i po wyborach. Jeżeli by się okazało, że duszniczanie powierzą mi funkcję sprawowania tej funkcji burmistrza, to przewiduję, że w tym zespole, który tutaj jest w tym momencie w urzędzie, chciałbym z nim pracować. Oczywiście ten zespół poszerzając, ponieważ tak naprawdę mamy teraz niedobory kadrowe. Dzisiaj pożegnaliśmy doświadczonego pracownika, który zajmował się inwestycjami. Te inwestycje są w tym momencie w czasie realizacji, trzeba zapewnić ich ciągłość, więc na pewno żadnych zmian kadrowych w tym momencie i później też nie przewiduję. To nie jest takie łatwe znaleźć wartościowych, doświadczonych ludzi na te stanowiska. Proszę mi wierzyć, praca samorządowca, praca urzędnika to jest bardzo wymagająca praca, często stresogenna i to nie tylko dlatego, że się burmistrz komuś zmienia parę razy w ciągu roku, ale sam fakt tej pracy jest trudny. Wynagrodzenia pracowników samorządu wcale nie są jakieś bardzo atrakcyjne. Jesteśmy tutaj w sąsiedztwie Republiki Czeskiej, gdzie te wynagrodzenia są dużo wyższe, więc naprawdę ja bym chciał, żeby ten zespół, który teraz pracuje w urzędzie, z nami został i żebyśmy dalej mogli współtworzyć Duszniki. Myślę, że między innymi dlatego dla wielu osób zaskoczeniem było to, że pan premier wyznaczył mnie do pełnienia tej funkcji. Ja jeszcze do przedwczoraj byłem funkcjonariuszem, który nie mógł być w żaden sposób związany politycznie i dalej taki mam taki zamiar, żeby nie być członkiem żadnej partii politycznej. Tego ode mnie nikt nie wymagał, z obecnych władz również. Pan wojewoda wystąpił o mianowanie mnie na to stanowisko, uzasadniając to potrzebą zapewnienia dobrej współpracy właśnie z obecnymi władzami, a to dlatego, że staram się być człowiekiem, który godzi wszystkie strony. Bo uważam, że na poziomie gminy nie ma miejsca na podziały na partie polityczne. Te wszystkie dziury w chodnikach, te wszystkie problemy z wodą dotyczą zarówno osób, które są wyborcami tej czy każdej innej partii. Jestem człowiekiem dialogu, jestem człowiekiem konsensusu. Dotychczas udawało mi się współpracować z wszystkimi osobami, z którymi na czasie swojej zawodowej kariery się spotykałem. Mam nadzieję, że i z tą radą uda mi się taką współpracę ułożyć. Natomiast zarówno ja zostanę zweryfikowany za 2 miesiące, jak i cała rada, więc teraz to duszniczanie sobie tak naprawdę wybiorą nową radę, którą każą pracować nowemu burmistrzowi. Mam nadzieję, że wybiorą dobrze.
Parafrazując, panie burmistrzu, ponieważ jest pan pasjonatem muzyki, będzie śpiewająco?
Myślę, że będzie harmonijnie. Nie wszyscy muszą śpiewać, ale musimy wszyscy żyć w harmonii. Moje Duszniki, które mi się marzą, to jest powrót do Dusznik, które są modne, które są dobrze postrzegane, w których warto być, ale to jest miasto, które jest spokojne, które oddaje swój naturalny charakter, w którym ludzie, którzy nas odwiedzają, zażywają spokoju i kuracji i zdrowia. To jest miasto przyjazne przede wszystkim mieszkańcom, bo uważam, że cały czas praca wre w urzędzie, jak słychać, bo uważam, że tylko miasto, które jest przyjazne swoim mieszkańcom, może właściwie przyjmować gości. To jest dokładnie tak jak z rodziną. Jeżeli Państwo macie dom, gdzie się czują dobrze domownicy, to oni też chętnie goszczą ludzi z zewnątrz. Jeżeli w danym domu źle się żyje mieszkańcom, domownikom, to taki dom nie może być dobrym miejscem dla przyjmowania gości. Stowarzyszenie w tym momencie przejęły inne osoby. Będzie ono prawdopodobnie jeszcze jakiś czas funkcjonowało, dlatego że uważam, że stowarzyszenia jako takie są potrzebne. Są to jednak takie podmioty, które działają niezależnie od urzędu, niezależnie od władz. Wskazują często też na bolączki tych władz, wskazują na błędy władz, mają też inicjatywę brania udziału w wszelkich inwestycjach, przedsięwzięciach, więc uważam, że warto się w stowarzyszenia wiązać, warto brać aktywny udział w życiu społecznym w każdej formie, również w stowarzyszeniach. Liczymy na to. Ja, ponieważ pan wojewoda zawnioskował, żebym tę funkcję pełnił do czasu wyborów, teraz będę też do pana wojewody i do władz rządowych w tym celu właśnie się udawał, bo być może nie przewidywali, że będę dość nieustępliwy i będę chodził aż tak bardzo, ale naprawdę proszę, panie ministrze sportu też wierzyć, że się też pojawię w Ministerstwie Sportu i będę starał się, żeby kwestie COS-u, dostępności do Obiektów sportowych były dla nas zapewnione. Oczywiście na zasadach rynkowych, ale na zasadach uczciwych. Mam nadzieję, mam wielką nadzieję i wierzę w to głęboko, ponieważ wiem, że jest przychylność ze strony władz rządowych dla Dusznik, że nam się uda to osiągnąć i że będziemy mieli zapewnione te wszystkie potrzeby, ponieważ kluby sportowe w Dusznikach osiągają coraz większe wyniki. Mamy teraz medalistkę Igrzysk Olimpijskich Młodzieżowych w sportach zimowych, więc Hanię Mazur, którą też pozdrawiam z tego miejsca, więc naprawdę mamy zdolną młodzież, mamy wspaniałych pasjonatów, trenerów. Trzeba im stworzyć teraz absolutnie jak najlepsze warunki, żeby mogli rozwijać swoje zdolności, a żeby trenerzy mogli pracować i zajmować się trenowaniem tych młodych ludzi, a nie kwestiami logistycznymi, bo to nie jest ich rola. Audyt to jest sprawa, którą się tak naprawdę robi na bieżąco. Odpowiedzialny kierownik powinien wiedzieć, co się dzieje w jego jednostce. W tym momencie na pewno nie będę tutaj składał deklaracji, że w ciągu 2 miesięcy zrobimy rzetelny audyt miasta, bo to jest po prostu zwyczajnie niemożliwe. Jeżeli duszniczanie powierzą mi taką rolę, na pewno będę chciał taki audyt rzetelny całego miasta i wszystkich jednostek podległych przeprowadzić jeszcze raz ze swojej strony, nie po to, żeby może kogoś piętnować, tylko po prostu, żeby wskazać mieszkańcom, jaki jest naprawdę stan miasta, z czym mamy do czynienia, ponieważ każdego dnia jakieś nowe rzeczy nam się tutaj pojawiają. Ja dzisiaj w ciągu też kilku godzin urzędowania odkryłem nowe płaszczyzny, o których nie miałem pojęcia, a one istnieją w mieście i pewnie takie rzeczy będą nam za jakiś czas jeszcze się pojawiały. Uważam, że mieszkańcy jako osoby tworzące tę społeczność mają prawo wiedzieć, co się w ich mieście dzieje i do tego doprowadzę. Tak jak to dotychczas robiliśmy, tak będzie nadal. Jak najbardziej uważam, że mieszkańcy są na tyle osobami dojrzałymi i naprawdę świadomymi, że przede wszystkim należy słuchać mądrości mieszkańców i dopiero na tym budować jakieś swoje programy, dlatego że narzucanie komuś pomysłów nigdy się dobrze nie kończy. Starajmy się słuchać ludzi, starajmy się wychodzić im potrzebom naprzeciw. Dziękuję bardzo.